Dzień dobry, słuchajcie, dzisiaj e, chciałbym wam <laughs> powiedzieć historię, do której, no, do której nie wiem jak się zabrać w ogóle, mam informacji tyle w głowie do przekazania, nie wiem jak to chronologicznie ułożyć i no i nie wiem, chyba będę mówił po prostu, jak się będę powtarzał, to się będę powtarzał, trudno, ale jakoś to po prostu musi pójść, bo taka głowa. Słuchajcie, tak, kupiłem nowy samochód, tak jak z miniaturki z filmu i mam nowy samochód, którym się muszę z wami podzielić, poza tym to jest bardzo ciekawy samochód, słuchajcie. Jak do tego doszło? No historia sięga zeszłego roku.
Here I am where the movie started, facing at a photo they've taken. Space tree flying through the skies and battles happen everywhere.
Poza tym samochód już krąży po Instagramie, gdzieś tam już widzieli, ci co oglądają to widzieli już, więc pytają kiedy, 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 a ja tak jutro, a pojutrze, a jutro, pojutrze. Słuchajcie, pogoda jest taka, że jest koniec świata. Film oglądacie dzisiaj, jest pewnie piękna pogoda, a ja dzisiaj, ja dzisiaj, u mnie dzisiaj jest po prostu pogoda drastyczna. Pada deszcz, jest ciemno, nie ma światła, jest ogólnie bardzo niefajnie. Miał być śnieg, śniegu nie ma, bo się zrobił plus, jest brudno, jest po prostu koniec świata, kupa taka, że nie ma co pokazywać, ale no film muszę nagrać. Trudno, trzeba nagrać, bo jeżeli go nie nagram, nie nagram go nigdy, bo w kolejce czeka już dwadzieścia innych samochodów. Więc słuchajcie, tak, pokazuję wam dzisiaj samochód. Jest to Audi A cztery R S i to jest, słuchajcie, Audi A cztery B siedem R S i to jeszcze nie wszystko, bo to jest Audi A cztery B siedem R S sedan. Haha, słuchajcie, jeden, jedyny sedan od A cztery, który wyszedł w R S-ie. Nigdy wcześniej nie było i nigdy później nie będzie. No może będzie. Yy, no może będzie. Może po tym moim filmie teraz będzie. Nie, raczej nie będzie. Same kombi są. Słuchajcie, od pierwszej R S dwa, potem R S cztery, potem R S cztery, potem R S cztery. B siedem jako jedyna wychodziła w trzech rodzajach nadwozia. Wychodziło kombi, cabrio i sedan. Ja akurat mam sedana i słuchajcie, jak do tego doszło. Yy, to może tak, czekajcie, bo to trzeba jakoś zacząć. Dawno, dawno temu, w zeszłym roku, kiedy wpadłem na pomysł, żeby przesiąść się z B M W, które mam, do jakiejś innej fajnej marki, samochodów, które są bardzo popularne, czyli do Audi, bo Audi jest popularne, jak sami wiecie, bardzo popularne, a poza tym wszyscy, szczególnie youtuberzy, wszyscy gdzieś tam sobie latający, kupują R S-y, R S-y, R S-y, R S-y, R S-y. Oczywiście nowe, żeby były mega super szybkie, ale jak wiecie, jak opowiadam często o jakiejś w ogóle takiej starszej troszkę motoryzacji, starszych, starszych samochodach, bo one są mega fajne i ciekawe, naprawdę są mega fajne i ciekawe. Wiadomo, teraz te wszystkie to latają po prostu sekundę do setki, jest to po prostu pum, puf, pum, puf i już mają. Nie ma, <laughs> jaki by to nie był. R sześć, R cztery, tu narobione tam tych, rozumiecie, mocy tysiąc pięćset koni, u, tu, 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 tu. I po prostu tak jadą, ale to, wiecie, to jest teraz ciekawe, ale jakby na to nie patrzeć, ty, no co, co, co drugi jakiś taki fajny samochód to robi. To, to, to czemu tak jest? Dawniej było całkowicie inaczej, słuchajcie. Dawniej jak był samochód fajny, A poza tym, dawne konie mechaniczne to były inne konie mechaniczne jak teraz. To gdzieś tam tłumaczyłem chyba w filmiku o pięciu najlepszych samochodach, którymi jechałem z ostatniego dwudziestopięciolecia. Ale żeby szybko, pokrótce, w skrócie. Słuchajcie, tak, znalazłem w zeszłym roku w, znalazłem kontakt i znalazłem samochód Audi A cztery R S Sedanie i słuchajcie, historia tego samochodu e, zadecydowała o tym, że ten samochód trzeba kupić, ponieważ jest to już, no może jeszcze nie dziś, ale za jakiś czas inwestycja pieniędzy, ponieważ to jest samochód, który już nigdy nie straci na wartości. Nigdy. Poza tym tych samochodów nie ma. Nie ma. To tych samochodów nie ma tak samo jak R S cztery pierwszej B pięć tej kombi yy, dwa siedem Biturbo, która była, bo one teraz kosztują po prostu tyle. Ile by ktoś za nią nie chciał, to tyle ludzie są w stanie dać, bo tego nie ma. A to było mega super fajne. To jest po prostu, to jest historia, słuchajcie. To już jest, to, to, to już jest muzeum. I historia tego samochodu dzisiejszego mojego to jest Salon Polska i to jeszcze gdzieś kupowana od pana Tadeusza. No przecież to są jaja w ogóle, słuchajcie. No przecież jak nie kupić takiego samochodu? Samochód od pana Tadeusza, Salon Polska, R S cztery w sedanie. Koniec świata. Chodźcie, jedziemy oglądać samochód.
Can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. I can't stop, won't stop. Can't stop.
Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop, won't stop. Can't stop.
No to dobra, chodźcie, zobaczymy, jak to autko wygląda w garażu. Ale zaraz, bo pewnie wszyscy... No jest, ale pewnie wszyscy chcą wejść tam od tej windy, co nie? Bo tam było, że winda, że winda, to chodźcie, może pojedziemy od windy. Musimy nagrać od windy, bo wszyscy chcą widzieć, że była winda. Tak, winda. Czekaj, bierzemy tablicę. Do ciebie, no. A ludziom. <laughs> Bo chcieliście widzieć, jak się jedzie windą. R S jest tam. Czekajcie chwilkę, żebyście zobaczyli. Dokładnie R S, tak, tu jest R S. Tam ubieram tylko szybciutko paputki i zakładamy te tablice. Jest. Mamy nowe. Takie. Stare. Wiecie co? Nie przerejestrowałem samochodu z tego względu, że ma tablice stare. Jest to Salon Polska. Stara tablica, tylko tamte były troszkę zniszczone. No i wziąłem nowe, żeby było ok. Żeby były takie, wiecie, nówki. Chociaż numer jest ten sam. Nic nie zmieniałem. Numer został ten sam. Bo teraz takie, wiecie, dają numery, jak widzieliście na przykład na siódemce mojej jakiś jeden S S. Normalnie bardzo niefajne. A takich tablic, gdzie jest jeszcze jakaś cyferka i dwie literki na końcu jest mało. Mam takie tablice, jak dobrze pamiętacie, w piątce, bo w piątce jest cztery pięć pięć R H, tu jest czterysta siedemdziesiąt U G, czyli samochód spokojnie na tych tablicach już jeździ ponad dziesięć lat, także wiemy, że jest nieprzerejestrowany, jest od pierwszego właściciela. Chodźcie, zapalamy, czy w ogóle to zapali. Lato, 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 hejże ty. A popatrzcie, co jest na zewnątrz.
Ciekawe, jak tu wyjadę w ogóle. Znaczy wyjechać wyjadę, ale czy się zatrzymam? No to nie wiem. To jest chyba to. To jest to fajne, nie? To jest to R S. I to nie jest takie z AliExpress, tylko to jest takie prawdziwe. Ja już tu założyłem te tablice, wiecie o co chodzi. Tu są, ale jeszcze nie przypięte do końca. Teraz zapalimy, zobaczymy, czy chodzi ten wydech, czy chodzi ładnie, bo tu jest aktywny wydech, ale tam troszeczkę klapki w środku się oberwały. Ja wam to kiedyś pokażę. Później, bo tam tak brumi, brumi i nie do końca dobrze działa. Znaczek R S. Znaczek R S na liczniku, zapalamy. Słuchajcie, tu się zapala samochód tak normalnie, czyli stacyjka tak. Tutaj zapalają się zegary, mm, ale tutaj się odpala samochód tym guziczkiem. Także tu jest taki fajny gadżet, proszę bardzo. Zapaliło normalnie. Petardino. Zapalone. Jest ok. Słuchajcie, przebieg prawdziwy. Tutaj się pokazuje troszeczkę, że, że płynu do spryskiwacza nie ma. Psik, psik, tak robi. Psik, psik. Dolej, dolej. Jest jakaś dziurka w zbiorniczku i tak się ogólnie dzieje. I słuchajcie, yy, czujniki w kołach zapaliły się od yy, ciśnienia opon, ciśnienia powietrza w kołach. Trzeba będzie to posprawdzać. trzynasta czterdzieści dwa, osiemnasty. Patrz, jesteście całkowicie na bieżąco. Paskudna pogoda, dobra, zabieramy się, wyjeżdżamy na ten śnieg, zobaczymy, czy się da. No i co, jedziemy. Taki tutaj monitorek, duże, wszystkie te gadżety fajne. Sześciobiegowa skrzynia biegów, manualna, tu się będzie dobrze chodziło. Tu mamy uchwyt na telefon. Dobra, o samochodzie będziemy opowiadać kiedy indziej, tylko na razie wyjeżdżajmy, jedziemy zakładać te koła. Się zjechałem po tym śniegu bez żadnego problemu, opona letnia, łysa, rajdowa. Kurde, ale na takim śniegu nie wiem, jak to będzie, ale boki pierwsze już były, także... I co, pierwsze kilometry w R S cztery, tutaj na fotelach mamy R S cztery. Napis, żebyśmy wiedzieli na sto procent, że jedziemy w tym samochodzie. Czarna podsufitka jak w S-Line, słuchajcie, to ja mam taki S-Line, ale taki do pełna, naprawdę, taki, taki full S-Line. Fotele, kierownica, podsufitka i nawet tam ze S-Line'a silnik mi taki lepszy dali. To zobaczmy teraz, jak ruszy samochód ze śniegu, bo jest kompletnie, kurde, tutaj zaśnieżony, wjechałem na takie pobocze. Mamy letnią gumę i idzie. Quattro działa, posłuchajcie. Działa. Quattro działa, można jeździć na letnich oponach po śniegu. <laughs> S-Line'owy. S-sportowy. Zobaczymy, czy chodzi jak trzeba, bo dużo opinii na temat tego silnika jest różnych oczywiście. Na temat tego filmu zrobimy... Ca-, no, na temat tego samochodu zrobimy całkowicie inny film, bo to trzeba zrobić całkowicie na temat tego samochodu. Z zewnątrz, wewnątrz, wszystko. Dzisiaj jest po prostu tyle. Jedziemy jako pierwszy raz, zmieniamy mu te koła, żeby już był taki w pełni do jazdy w zimie, bo na letniej oponie teraz dobrze, że się zrobiły takie plusowe temperatury i jest po prostu chlapa ciapa paskudnie, ale zrobimy wszystko jak trzeba.
Musimy wymienić olej, yy, musimy przeglądnąć samochód, ogólnie serwisowo tam posprawdzać. Dużo rzeczy w tym samochodzie jest zrobionych za takie, kurde, za takie, za taką kasę. Fajnie, że mnie to ominęło. E, ale to wszystko powiem wam na pewno w następnych odcinkach, żebyśmy mieli tego, tego więcej. Ale cóż to, no teraz nie będziemy gadać, tylko zmieniajmy te koła. Jeszcze potem troszeczkę się przejedziemy i zobaczymy, co dalej słychać. No i oczywiście, no, no pokaż to to z zewnątrz troszkę, no pokaż to to z zewnątrz. No. Powiem wam, że jak się naciska w tym aucie, to do tej prędkości takiej, gdzie się traci prawo jazdy, to jest pff, tyle. No, nie trzeba biegu zmieniać, tylko pff, i zrobione. Dobra, koła panie, szybciutko, bo to na letniej gumie nic z tego nie będzie. Idę do bagażnika, żeby znaleźć zabezpieczajkę do śruby, a tutaj chłop już ściągnął koło bez pytania, kurde. Grzebie tam, grzebie, grzebie i tutaj ma taki sprzęt, słuchajcie. Każdy dobry warsztat to powinien mieć. Jak zgubicie zabezpieczajkę do waszych antykradzieżowych śrub, to proszę bardzo. Są takie zestawy, które można sobie kupić i normalnie sobie możecie odkręcić każdą śrubę bez najmniejszego problemu, bo to jest taki zwykły, standardowa zabezpieczajka, także to, to, to są tematy ogólnie, słuchajcie, takie śruby to dla chcącego nic trudnego, ale zerknijcie też, jakie tu są hamulce. Słuchajcie, tutaj się nie da kupić hamulce za dwieście pięćdziesiąt złotych. Nie da się nic z tych rzeczy. Zobaczcie, jakie tu są zaciski. Tutaj to musi zahamować. Komplet takich hamulcy siedem tysięcy złotych. Ale pewnie ktoś zaraz w komentarzu napisze, że on sobie w swojej R S cztery założył takie za pięćset złotych i też działały. Wątpię. Tyle kosztują takie hamulce. A tutaj zobaczcie, z drugiej strony w Jeepie S R T mamy takie podobne, tylko tu jest Brembo, sześć tłoczków, troszeczkę tańsze. Czyli, o przepraszam, R S cztery versus Jeep Grand Cherokee S R T. Hamulce muszą być dobre. Słuchajcie, co przez przypadek wam pokażę, bo tam samochód się robi tu z prawej strony, przyjechał teraz do nas pan. Słuchajcie, zaczęło to fajnie wyglądać od razu jak wjechał, czyli taka X pięć fajnie oklejona, do tego tutaj taka dziwna przyczepa, słuchajcie. I na tej przyczepie jest namalowany motor, ale to, słuchajcie, zaraz wam pokażę, co jest w środku, bo, o, zobaczcie sobie tutaj, chłopak, Mati, ma dziesięć lat i te zdjęcia, które tutaj są na tej przyczepie, to są jego. Popatrzcie, jak on jeździ. Popatrzcie, co robi. Tutaj sobie jedzie na takim motorku, popatrzcie, jak tutaj kładzie kolano. Patrzcie, co się dzieje, jak jedzie ładnie do ziemi. Dobra, słuchajcie, zaraz wam pokażemy, jak tam wygląda motor z tyłu, bo tam jest z tyłu schowany motorek. Proszę bardzo. I schowany motorek w środku. Motorek sprzedany, więc nie trzeba jeździć tutaj, żeby, żeby klientowi motorek używać. Przegląd trzeba zrobić, proszę bardzo. G S X R sześćset, tak się wozi. Sportowy wydech jest. Yoshimura, słuchajcie, Yoshimura. Ale taki ciekawy temat. Sklep motocyklowy Motoway, Kraków, ulica Prosta czterdzieści. Patrzcie, jak to fajnie wygląda. Wjechał i od razu zwrócił na siebie uwagę. A żeby nie było non-stop o samochodach, to idę sobie kupić jakieś dobre ciastko do cukierni, słuchajcie. Żeby sobie osłodzić te pięć minut w oczekiwaniu na zmianę kół.
I jest drożdżóweczka przepyszna, fajna. Jedna jest z serem, druga jest jakimś białym makiem, pani powiedziała, i z rodzynkami. Zaraz będę testował, nie wiem, wracam, zjem, posilę się i co? Wyjeżdżamy wozem na miasto. I tak wygląda auto, słuchajcie, z zewnątrz, kurde, nie do końca mi się na tej kole podoba. O Boże, bym się tu zabił, rany boskie, jaki tu lód. No nawet nie ma gdzie tego nakręcić, powiem wam, że teraz jest taka pogoda paskudnie okrutna, że nie dosyć, że jest pochmurno, mglisto, to jeszcze widzicie, co się dzieje? Ja bym się tutaj zabił normalnie, pokazując wam samochód. Jaja. Felga paskudna ogólnie, bardzo mi się nie podoba. Bardzo dobrze, że zima się już kończy i ta felga za chwileczkę z powrotem pójdzie do wyrzucenia, idzie letnia, bo to jest po prostu nie do przyjęcia. No i słuchajcie, tak wygląda R S cztery z zewnątrz. R S cztery B siedem w sedanie, czyli taki trochę unikatowy samochód. Zobaczymy, jak to będzie ten samochód się spróbował. Na tą chwilę jeżdżę, wszystko jest w porządku. W następnym filmiku na pewno pokażemy wszystko na temat tego samochodu z zewnątrz, wewnątrz. Yy, powiemy o silniku, bo ten silnik taki dosyć kontrowersyjny, cztery dwa V osiem, taki jak w Audi R osiem i wszyscy mówią, że nie trzyma mocy, że pije olej. Będziemy to sobie wszystko sprawdzać. Na pierwszy rzut oka samochód ogólnie wygląda jak zwykła A cztery, ale zwykłą A cztery nie jest, chociażby chodźcie, zobaczymy tutaj. Proszę bardzo. Błotniki są szersze od normalnej A cztery o jakieś dziesięć centymetrów. Nie no, może dziesięć nie, ale kilka centymetrów na pewno. Zawieszenie jest całkowicie inne, wydech inny, silnik inny, wszystko inne. Także zobaczymy. W następnym filmiku na pewno opowiem wam wszystko o tym samochodzie. Dzisiaj to tylko tak w miarę troszkę na szybko, z tego względu, że tak jak powiedziałem, pogoda jest dramat. A jak też widzieliście tam przed chwilą w filmiku, przyjechał pan do nas tam z takim fajnym motorkiem zamkniętym w przyczepce. Okazało się, że mówi, że u siebie w sklepie mają bardzo fajny motor, żeby przyjechać do nich go nagrać. Także automatycznie z samochodów przejdziemy na motory, na pewno pojedziemy do niego, na pewno coś tam ogramy fajnego, bo mają jakieś fajne tematy. Jeżeli ci się podobało dzisiaj, oczywiście łapka w górę, subskrypcja, nagrywam dla was dalej. Eee, słuchajcie, tyle się namnożyło teraz tematów samochodowych. Poza tym samochodów w kolejce już do nagrywania jest też bardzo dużo. Tylko pogoda cały czas, cały czas nas trzyma pogoda. I tyle. W tym momencie ja wsiadam do samochodu, wracam, nagrywam dalej. I mam nadzieję, że chociaż troszeczkę taka R S cztery Wam się podoba, ponieważ, tak jak powiedziałem, teraźniejsze wszystkie samochody turbo, turbo, biturbo, pięćset koni, tysiąc pięćset, dwa tysiące pięćset, sekunda do setki. A tu jest taki zwykły, normalny, cywilny samochód. Taki, to jest taki, wydaje mi się, typowy sliperek. Także takich sliperek jak to, to już z gromnicą szukać, ponieważ taka zwykła niby A cztery. I to jeszcze B siedem, która się kompletnie w ogóle nie rzuca w oczy. Tyle. Pozdrawiam Was serdecznie, papa. W sedanie, słuchajcie, nadepnąłem na jakiś, kurde, elegancki kołpak z Tesco. Ciekawe, dlaczego w zimie na takim mrozie ktoś go zgubił. Prawdopodobnie był z dobrego plastiku.